Korzystacie z dysków sieciowych? Ja korzystam z czegoś takiego. Taki NAS, nie najmłodszy, Netgear RN102, dwudyskowy, obsługuje mirroring. W sumie można podłączać jeszcze dodatkowe tutaj jakieś dyski z tyłu. Służył mi wiernie przez długi czas i w sumie nadal jest sprawny, ale zastąpiłem go większym urządzeniem, ponieważ zacząłem przetwarzać filmy 4K, no i ilość danych wzrosła wielokrotnie, ilość danych koniecznych do przechowania, przetworzenia. No i ten oto sprzęt stał się niewystarczający, więc musiałem zainwestować w coś większego. Oto co teraz mam. Oto moje obecne urządzenie. Wygląda troszkę jak kuchenka mikrofalowa albo jak ten klimatyzator, który jest pod spodem. Ale jest to formalnie komputer, który wykorzystuje w formie NASa. No i ta obudowa jest właśnie do tego przystosowana. Tutaj można założyć 6 dysków. Tu znajduje się mini wersja płyty głównej. Pod spodem, pod tym wentylatorem jest Ryzen 5 3600G czy 3500G. Jakoś tak. To pracuje pod kontrolą systemu operacyjnego FreeNAS, który aktualnie jest TrueNAS Core. Tak go przemianowali jakiś czas temu. No i właśnie tutaj, jeśli o ten system chodzi, to chciałbym na coś Wam zwrócić uwagę. Większość osób, która cokolwiek słyszała o macierzach RAID, z pewnością będzie ubolewała, jeśli musi wykorzystać konfigurację dwudyskową i będzie dążyła do trzydyskowej. Oczywiście ja też tak zrobiłem i mam obecnie 3 dyski. Wcześniej miałem 2, tak jak wspomniałem w mirroringu, teraz jest 3 w konfiguracji, w odpowiedniku konfiguracji RAID 5, która w systemie TrueNAS i w systemie plików ZFS, bodajże tak to się nazywa, nazywa się chyba RAIDZ, RAIDZ, coś w tym stylu. I ta konfiguracja ma pewne zagrożenia, jeśli chodzi o możliwość jej powiększenia. Ok, tak wygląda pulpit mojego systemu. Jak widzicie, mam w tej chwili jedną pulę. Zacząłem od konfiguracji 3 dysków standardowo, więc w skład tej puli wchodzą właśnie 3 dyski ADA 2, 3, 4. Obecnie 2, 3, 4, jak widzicie RAID Z1 nawet. 2, 3, 4, ponieważ niedawno dołożyłem sobie dwa kolejne dyski, które właśnie zostały mi z tego NASa, co Wam pokazywałem, i chciałem sobie tą pulę rozszerzyć. No i tu zaczynają się schody, moi drodzy. Musicie sobie to dobrze zaplanować, bo popatrzcie, jeżeli A w ogóle zobaczcie tutaj, co mam. Są dyski, widzicie? Główna, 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 bot pool. Tu jest NVD, ponieważ tam jest moduł dysku półprzewodnikowego, który jest na system operacyjny. Te dyski twarde, standardowe HDD służą tylko na dane. No i dwa tutaj dyski ADA 0, ADA 1. I popatrzcie, jeżeli chciałbym sobie tutaj tą pulę rozszerzyć, to mogę kliknąć Expand Pool, ale jak widzicie, to nic nie zmieniło. Tu się nic nie rozszerzyło. To chyba zadziała tylko, jeśli podmieniłoby się dyski w istniejącej. No więc człowiek szuka dalej w pulach i tutaj można znaleźć taką opcję jak Add VDEVs. I wydawałoby się, że można sobie te dyski dodać. W każdym normalnym takim sprzętowym nasie, dokładając dysk czwarty, dysk piąty, no nie ma problemu, można go dodać do puli, więc załóżmy, że dodamy obydwa dyski i nagle dostajemy babola, czerwonego babola. This type of VDEV requires at least 3 disks. No i zonk, bo my chcemy dodać dwa. Nie mam trzeciego, mam miejsce na trzeci, ale no fizycznie po prostu nie mam. Chciałem dodać dwa i sobie rozciągnąć. 5 dysków pasowałoby, jest taka konfiguracja dopuszczalna. No i teraz jest problem. No i moi drodzy, problem polega na tym, że nie da się. W systemie ZFS po prostu nie da się. Jeżeli macie macierz z trzech dysków, to minimum musicie dodać pakiet trzech kolejnych. Nie możecie dodać jednego, nie możecie dodać dwóch. Musicie dodać trzy. Jeżeli mielibyście cztery dyski, to musicie na raz dodać cztery dyski. Taka wada tego systemu, więc to sobie musicie bardzo dobrze rozplanować. Jakie jest wyjście z takiej sytuacji? Formalnie dwa wyjścia, złe i gorsze. Złe jest takie, że można sobie jedynie utworzyć nową pulę i jeżeli te dwa dyski się tutaj wybierze, to system, widzicie, automatycznie podpowiada tutaj, że to jest mirror. No i okej, on zrobi tą pulę jako mirror, ale zrobi ją jako nową pulę i będziecie mieli wtedy dwie, nie będą się sumować. W pewnych okolicznościach może to przeszkadzać.
I musicie wtedy sobie po prostu kombinować, jak tu przydzielić odpowiednie miejsce pod konkretne zasoby. A jeżeli bardzo byście się uparli i chcieli rzeczywiście rozszerzyć tą macierz, no to to jest te gorsze rozwiązanie. No, nie da się. Po prostu się nie da. Fizycznie zwyczajnie nie ma możliwości. Jedynie można usunąć tą pulę i stworzyć ją ponownie z 5 dysków. Oczywiście domyślacie się, że wiąże się to z utratą wszystkich danych. Tak, wszystkie dane szlag trafi, więc trzeba je sobie najpierw gdzieś zgrać, wyeksportować i dopiero usunąć wszystko i założyć nową i wgrać to ponownie. Słabe, słabe. Dlatego dobrze sobie to zaplanujcie i miejcie na uwagę, że jak korzystacie właśnie z RAID Z1, który ma u Was minimum 3 dyski, no to minimum 3 dyski na raz musicie dołożyć. Inaczej się nie da. Także to miejcie na uwadze. Ok, dzięki, na razie, cześć.